Wszedłem hen kędyś w nieznane, nie wiem, w jakiem szedł strony. Lecz gdym się znalazł u celu, dostrzegłem światłem olśniony głębie tajemnic wielu. Wyrazić tego nie zdołam, Trwałem w zamarłym stanie, Wyższym nad wszelkie poznanie. Poznałem pewne drogi Pokoju, nabożności, W drodze mnie uczuł trwogi wśród słodkiej samotności. Tak wzniosłe to tajniki, żem w osłupienia stanie, Wyższym nad wszelkie poznanie. Byłem tak upojony, rzucony w dalekości, żem został pozbawiony poczucia świadomości, a duch mój obdarzony wiedzą w niewiedzy stanie, Wyższym nad wszelkie poznanie. Kto wejdzie w te głębiny, tego siły ustają, poprzednie myśli, czyny, niczym mu się być zdają. Tak wzniosłą czerpie mądrość w owym zamarłym stanie, Wyższym nad wszelkie poznanie. Kto wzniósł się w te poziomy, mniej ma rozumu mocy, bo jest to blask zaćmiony, co światłem lśni wśród nocy. Kto poznał te tajniki, zamarł w niewiedzy stanie, Wyższym nad wszelkie poznanie. Tej dziwnej wiedzy tchnienia taką potęgę mają, że mędrców dowodzenia nigdy jej nie zrównają, bo ich mądrość się gubi w owym niewiedzy stanie, Wyższym nad wszelkie poznanie. Tak wzniosłe są poziomy tej nadziemskiej mądrości, że żaden zmysł stworzony nie pojmie jej w całości. Kto się potrafi zaprzeć w owej niewiedzy stanie, nad wszelkie wejdzie poznanie.
Jeżeli wiedzieć chcecie, gdzie źródło tej mądrości, w tajemnym wizji świecie, w wzniosłej boskiej istności, sprawia to dobroć Jego, że w tym niewiedzy stanie jest najwyższe poznanie.